Cześć widzowie, tutaj Naoto, a to kolejny odcinek z Bloons TD 6, bo z czego innego, przecież to tylko się ogląda na moim kanale, może kiedyś coś innego się pojawi. Lecimy dzisiaj dalej z dziennymi wyzwaniami, a dzisiejszym wyzwaniem jest Military Only Personal by Rapist Sage 26818. Okej, zobaczmy. Czyli faktycznie tylko militarne i jeszcze Striker Jones. Okej. O, 3000 na start. Dobra. Ja postawię Strikera Jonesa jakoś tutaj, myślę. Tutaj damy jego. Aha. Okej. Na nim mamy wszystko. Snajper jest cały. On jest cały. On jest cały. Okej. Mhm. No dobra. Taki setup sobie powinien chwilę poradzić. Także myślę, że kupię jeszcze snajpera i dalej już się zobaczymy, jak będę kupował jakieś inne jeszcze wieże. Także do zobaczenia. Dobra, jesteśmy na rundzie 11. Postanowiłem, że postawię farmę bananów. Farmę bananów, żeby móc kupić to ulepszenie Destroyera u Bucanera i ulepszyć snajpera. Bo no Striker Jones za dobry nie jest niestety. A lubiłem nim grać często czasami. W sensie, czasami, no kiedyś. Ale no odkąd wiem, że jest do dupy, to nie. Myślę, że pójdziemy w drogie banany, bo to wyzwanie ma mało rund, także no nie opłaca się kupować rynku. Lepiej już kupić coś, co daje więcej kasy i po prostu będę zbierał, nie? Albo mogę najwyżej to zrobić po prostu. Problemy pieniezne dalej są u mnie, jak widzicie. Ale no cóż. Postawię go tutaj. No i on zbiera mi teraz ładnie. A jak widzicie, potrzebuję pieniążków trochę. Czyli będę musiał dzisiaj pewnie trochę pograć sobie tutaj, żeby podekspić niektóre wieże, bo jak widzicie, no. I żeby zdobyć trochę kasy, <laughs> bo 20 małpiej kasy to chyba mało, jak mi się zdaje. Bo nawet jakbym chciał, to nie mógłbym powtórzyć tego wyzwania, jakby. W sensie nie mogę kontynuować następnych rund, jakbym zginął. Także no, jest cienko. I chyba muszę ulepszyć snajpera najpierw. No, ulepszymy sobie snajpera.
I dopiero teraz Destroyera kupimy. No ten Striker Jones jest do dupy. Dobrze, że mamy kamuflaż już. No i co? Widzimy się faktycznie, jak kupię Banana Plantation, a nie Destroyera. Chociaż nie. Widzimy się, jak kupię Destroyera, czyli za chwilkę. Do zobaczenia. Dobra, witam widzowie, was z powrotem. Mamy Destroyera. Oczywiście z tą ścieżką jest dużo lepszy, no ale co ja poradzę. Teraz myślę nad tym, żeby kupić właśnie Banana Plantation, żeby więcej tej kasy dostawać. Ale najpierw postawię drugą farmę i jeszcze trzecią farmę. Mam kamuflaż? Mam, dobra. Tylko on musi trafić najpierw. Dobra. No to jest krótkie, nawet to, te farmy to tak niepotrzebnie też w sumie aż tak dużo. Bo one nie zdążą nawet kasy zebrać. No ale cóż. Myślę, że co, za chwilę Moab, to kupimy Deadly Precision. No, to chyba będzie najlepsze wyjście. Chociaż jest ta umiejętność Strikera Jonesa, ale ja jej nie ufam do końca. Także teraz kasa na Deadly Precision jest zbierana. Dobra, witam was z powrotem z już Deadly Precision i damy go na mocne. Teraz kupię tutaj jedną Banana Plantation, myślę, żeby trochę więcej kasy i no nie wiem, czy kasy mi starczy na Dartling Gunnera. Nie wiem, nie wiem. O, ale dobra, z Moabem sobie radzimy. Co tu kupić? Może Mortara kupię. A, czemu nie? Dobra. Nie, myślę, że Heavy Shells będzie lepszy aktualnie. On coś tam robi, jakiś damage? A nie wiem. Nawet jak nie będzie robił, to trudno. Nie no, coś tam jakiś mały robi. Aż odblokowałem ulepszenie na niego. No nie, Artillery Battery. Kupię. Ja wiem, że tamto ulepszenie jest lepsze, ale aktualnie do tego wyzwania bardziej się Artillery Battery przyda, według mnie. Dlatego kupię ją, czyli tą artylerię, ulepszę tutaj i na spokojnie tą 50. rundę myślę, że damy radę. Według mnie. Mogę też jeszcze to kupić i teraz już na pewno. Nic nie jest nam straszne. I brakuje mi 19 expa. O, dobra, mam.
No i dobra. Teraz faktycznie jak będą szły normalne balony, to małe szanse mają na przejście. No, bo on szybko bije bardzo. Dam jeszcze jednego snajpera tutaj. Z szrapnelem go dam w sumie, czemu nie? Ale dam go, żeby bił kamuflaż głównie. O, dobra. Tutaj za chwilę kupię kolejną Banana Plantation, mimo już nie potrzeba, ale kupię. Bo czemu nie? I za chwilę runda 50. No i tyle w sumie. Co, wygramy za chwilę i tyle. No, Moab na mnie straszny i wygrana. Proszę bardzo, szybki poradnik, w sensie poradnik, no ja to po prostu nagrywam, bo... No bo co innego mam z Bloonsów na razie. O, małpia kasa, super. Ale jak dalej widzicie, problemy pieniezne są, także będę musiał chyba dzisiaj pograć trochę, żeby mieć tą kasę. Dlatego żegnamy się i widzimy się jutro w następnym odcinku. Obiecuję, na jutrzejszym odcinku nie będzie 285 dolarów, będzie mniej albo więcej, to na pewno. Także, no cóż, do zobaczenia w następnym odcinku. Grał Naoto. No, do zobaczenia.